Bóg chciał w ciele ukryć się jeszcze przed stworzeniem, Za cel miał odkupienie. Bóg chciał w ciele ukryć się jeszcze przed stworzeniem. On baranka miał już zanim powstał świat. Jako Elohim On miał swój plan, Melchisedek Bóg stworzył ten świat i w Jezusie On wyraził swą miłość. Jako Elohim On miał swój plan, Melchisedek Bóg stworzył ten świat i w Jezusie On wyraził swą miłość. Jesteśmy w drodze, zaczęliśmy w Bożych myślach tam, a skończymy w uwielbionym ciele. Bóg zstąpi w dół i zabierze stąd nas. Jesteśmy w drodze, zaczęliśmy w Bożych myślach tam, a skończymy w uwielbionym ciele. Bóg zstąpi w dół i zabierze stąd nas. Bóg oblubienicę w myślach miał jeszcze przed stworzeniem, by wyrazić się w jej ciele. Bóg oblubienicę w myślach miał jeszcze przed stworzeniem. Chciał wyrazić przez nią odkupienia plan. Dzisiaj myśli te wyraziły się, Bóg wybraną swą tutaj ma, ożywioną przez to słowo, które Bóg mówi o niej. Dzisiaj myśli te wyraziły się, Bóg wybraną swą tutaj ma, ożywioną przez to słowo, które Bóg mówi o niej. Jesteśmy w drodze, zaczęliśmy w Bożych myślach tam, a skończymy w uwielbionym ciele. Bóg zstąpi w dół i zabierze stąd nas. Jesteśmy w drodze, zaczęliśmy w Bożych myślach tam, a skończymy w uwielbionym ciele. Bóg zstąpi w dół i zabierze stąd nas. Przyjęliśmy dziś słowo za słowem, prawdę za prawdą, słowo za słowem. Przyjęliśmy dziś słowo za słowem, prawdę za prawdą, słowo za słowem. Jesteśmy w drodze, zaczęliśmy w Bożych myślach tam, a skończymy w uwielbionym ciele. Bóg zstąpi w dół i zabierze stąd nas. Jesteśmy w drodze, zaczęliśmy w Bożych myślach tam, a skończymy w uwielbionym ciele. Bóg zstąpi w dół i zabierze stąd nas. Dzisiaj myśli te wyraziły się, Bóg wybraną swą tutaj ma.